Zimny prysznic, sztuka Freda Apke w reżyserii samego autora, to najnowsza propozycja repertuarowa Teatru Miejskiego w Gliwicach. Według opisu na stronie miała to być tragifarsa małżeńska, no i troszkę za duży jednak nacisk w drugiej części spektaklu zwłaszcza pada na farsę. Wiem, że są wielbiciele tego gatunku, wiem, że cieszy się on bardzo dużą popularnością, wiem, że niemal każdy teatr musi mieć w swoim repertuarze przynajmniej jedną farsę, ale ja niestety na takie stricte farsowe spektakle raczej nie chodzę, raczej ich nie lubię, raczej one mnie nie bawią. Oczywiście są wyjątki, miałem taki okres zresztą, że bardzo mnie one cieszyły, radowały. No teraz już po prostu troszkę nie. To jest kwestia gustu, każdy humor jest dla ludzi. Jeżeli coś kogoś bawi, no to niech bawi i niech bawi się świetnie. Wczoraj na spektaklu, gdy go oglądałem, publiczność bawiła się bardzo dobrze. Ja też momentami przy tej historii bawiłem się całkiem nieźle, zwłaszcza w jej pierwszej części. No bo mamy historię małżeństwa, gdzie on jest architektem, ona jest autorką poradników dotyczących miłości, dotyczących związku, dotyczących dobrego życia razem, influencerką internetową, mającą też własny program w telewizji. No ale cóż, cóż, coś im się w tym życiu małżeńskim nie układa, są w jakiejś separacji, zamierzają się rozejść, no ale nie mogą, no bo przecież runąłby cały jej autorytet. Jadą do Hiszpanii ze swoich rodzinnych Niemiec sprzedać dom, no ale zmęczeni jazdą zatrzymują się gdzieś we Francji w jakimś dość podłym hotelu w trakcie remontu. Łóżko jest tylko jedno, w dodatku łazienka musi być łączona z mieszkańcami sąsiedniego pokoju. W dodatku w tej łazience nie działa prysznic, no a para, która znajduje się w sąsiednim pokoju, to wielcy wielbiciele tych małżeńskich porad i chętnie z nich oni korzystają. No i mamy jedną noc, w czasie której zaczyna się od naprawdę takiej małżeńskiej yy, tragifarsy, od takich wyrzutów gorzkich, od takiej analizy życia, od takiej próby zachowania pozorów grzeczności wobec chęci pożalenia się, jak to źle nam w tym związku nie było. Przypominało mi to troszkę klasyczny film, czyli Wojnę Państwa Rose. Bardzo mi się ten film podobał, to swoją drogą nie widziałem jeszcze tej nowej wersji, muszę ją nadrobić.
Natomiast im dalej, tym brnęliśmy w wątki typowo farsowe z trzaskaniem drzwiami, tarzaniem się, no i tym podobało mi się mniej. Ma ta sztuka, ma ta sztuka błyskotliwe dialogi, ma znakomite momenty, jest dość dobrze prowadzona reżysersko, bo sporo się dzieje, no ale jednak im ona bardziej zmierza w kierunku farsowości, im więcej pojawia się postaci, tym jest gorzej. Mówię, im pojawia się więcej postaci, bo o ile jeszcze dwójkę, tę dodatkową, on, ona już jest troszkę taka zbyt przerysowana, ale jeszcze to wszystko kupuje. Oczywiście farsa wymaga no, pewnej konwencji, pewnego zawieszenia niewiary, pewnej umowności. O tyle już wątek y, pana technicznego, który tam wpada, no jest poprowadzony po prostu głupio, to znaczy ta postać nie ma żadnego y, sensu. Nie spoilerując za dużo, my już się w trzydzieści sekund domyślamy tego, czego bohaterka nie może się domyślić przez kilka minut, a on oczywiście nie wyprowadza jej z błędu. Dlaczego? Nie wiem. Jakoś ta postać jest no kompletnie, moim zdaniem, nietrafiona, dziwnie, głupkowato napisana. No i oczywiście nie jest to zarzut do grającego tę rolę Mariusza Galilejczyka, no tylko po prostu do autora, reżysera, który no jakoś zabrakło kreatywności, żeby ta postać tutaj cokolwiek wnosiła. Aktorzy generalnie grają w tym spektaklu znakomicie i tutaj pierwszeństwo należy się paniom. Panie są absolutnie świetne. Z jednej strony to Aleksandra Maj, która no pięknie buduje tę tę wyższość. Ona tam ma bardzo dużą rozpiętość emocji, od takiego zmęczenia, przez tu jakieś momenty szczęścia, tu taką, takie manifestacyjne działania, tutaj udawanie, tutaj na serio jakaś taka agresja wobec niego. To naprawdę jest, jak zawsze zresztą w wykonaniu tej aktorki, rola absolutnie znakomita. Druga rola żeńska to jest Klaudia Cygoń-Majchrowska, która gra taką dziewczynę grzeczną, ułożoną, bardzo taką na początku w tych okularkach, ale później budzą się w niej demony. No i też to jest bardzo dobrze, bardzo wiarygodnie zagrane. Niewiele tak naprawdę ustępują panowie, zwłaszcza Adam Krawczuk tutaj bryluje jako ten mąż, architekt. Bardzo też dobrze zagrana, dobrze poprowadzona rola jest jeszcze Kornel Sadowski. Tu już ta rola jest troszkę zbyt przerysowana, ale to znowu nie jest zarzut do aktora. Generalnie wszyscy grają tutaj na takie sto dwadzieścia do stu dwudziestu pięciu farsowych procent, więc to duży wysiłek także fizyczny dla, dla aktorów.
No ja, ja kupuję tę konwencję, rozumiem ją, natomiast i w przypadku tych czterech postaci no jeszcze jestem w stanie jakby to wszystko, co się dzieje w pewnej tej umowności, w pewnej farsowej otoczce, uwzględniając znakomite aktorstwo i uwzględniając no, pewne błyskotliwe, dobre elementy zaakceptować. Nie do końca rozumiem, czemu ten spektakl trwa, licząc z przerwą dwie godziny dwadzieścia minut, skoro spokojnie mógłby się zamknąć w półtorej godziny, no maksymalnie godzina czterdzieści pięć i to bez przerwy myślę, że byłoby to lepsze rozwiązanie, bo tak to jest to trochę rozwleczone, pojawiają się tam jakieś, jakieś dłużyzny. Nie rozumiem też, czemu pozostano w wierności tekstowi, czyli zrobio-, zostawiono bohaterów jako Niemców, bo nic to nie wnosi do tekstu, poza tym, że czasem mówią, że mówią po niemiecku, co jakby zupełnie nam się gryzie, bo myśmy już zdążyli, przynajmniej ja, cztery razy zapomnieć, że mamy do czynienia z Niemcami, nic jakby w ich, nie wiem, zachowaniu, charakterze, mm, przeszłości nie jest typowo niemieckiego. No więc tutaj tak naprawdę chyba się można było pokusić o przeniesienie tego w polskie realia bez żadnej straty dla fabuły, a z lekkim takim zyskiem logicznym moim zdaniem by to wyglądało. Myślę, że wielbiciele fars będą się na tym spektaklu dobrze bawili. Bawili się zresztą dobrze, tak jak oglądałem. Była owacja na stojąco, chociaż dzisiaj pojawia się ona niemal po każdym spektaklu. To swoją drogą też jest ciekawe, jak wy odbieracie te owacje na stojąco przy niemal każdym przedstawieniu, bo ja jednak uważam, że powinno to być zastrzeżone dla naprawdę takich wybitnych perełek, a mam wrażenie, że bardzo nam ten y, zwyczaj wstawania do oklasków spowszedniał. To oczywiście nie ma związku stricte z tym spektaklem, pytam raczej bardziej ogólnie. E, Bardzo chętnie przeczytam, co macie na ten temat do powiedzenia, co macie do powiedzenia na temat tego spektaklu, na, na temat fars w ogólności i na temat w ogóle innych spektakli. Zapraszam do kontaktu ze mną. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania mnie na YouTubie, do czytania i oglądania mnie za pośrednictwem mojej strony internetowej kulturalny konferansjer kropka p l. Jest także Facebook, Instagram, tam wszędzie możecie być ze mną w kontakcie. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli tam będziemy się mogli spotykać przy okazji kolejnych recenzji. Także Zimny prysznic Freda Apke w Teatrze Miejskim w Gliwicach, coś do polecenia dla wielbicieli fars, dla wielbicieli komedii, czy dla spodziewającej się takiej naprawdę tragifarsy, no to tylko już momentami. No a mój kanał niezmiennie polecam wszystkim teatromaniakom i teatrofilom. Jarosław Ciszek, kulturalny konferansjer. Dzięki serdeczne za uwagę.